Idę siwek.
Dzień dobry, siemanko.
A jak ci zaprosić w ogóle do tego wyścigu? O, wysłano zaproszenie.
PDA Oli do zawodów, dobra. No, street race.
A chciałem, ja wolałem Mustanga pomarańczowego.
No, jasne. No, ja może sobie kupię Shelby, ale nie, ja raczej na Lambo zbieram.
Ile masz hajsu?
Już jeszcze tylko pół miliona mam, bo brakuje mi 100 tysięcy coś koło.
Nie zbieraj na Lambo, bo ty będziesz teraz miał za dużo niż ja.
No ale no, żeby móc robić wyścigi hyperaut.
Ej, no, no kurde, czemu się ten wyścig nie wczytuje?
Rozumiesz?
Nie rozumiem.
O, siemanko. No nie, bo to musisz poczekać, aż to się wszystko załaduje, wiesz?
O.
I sobie jedziesz tak do przodu powoli. I tu stajesz, czekasz. I teraz się otwiera, musisz dojechać, masz czas.
No ewidentnie masz szybsze auto.
Ja tu zawsze takie... Ja mam 360, 390 albo nawet 400 raz jechałem. Więc wiesz, tam...
No chłopie, mój 220 więcej nie pociśnie.
<laughs>
Dobra.
Dobra, jedziemy. Chłop ma jakieś te... Wayne, chłopie, ma jakieś koła LEDowe. Ten takie se zamontował.
Bo ty grasz na moich typów.
O kurde! Właśnie się wrąbałem.
Ale siwek. No to co ty?
Myślałem, że tamto się zniszczy, wiesz? Już zrobiłem moje wyścig, bo ja gram właśnie na twoje... No coś mi dzisiaj nie idzie, no.
<laughs>
Jakiś chłop mnie jeszcze blokuje cały czas.
Ja. Ja ci przedstawiłem. No i siebie piąty.
A, nie chce mi się w to grać już. Chłopy mnie blokują.
Jesteś słaby.
A gra jest jakaś zrąbana.
O. <clears throat> Dobra. Jestem za tetetką teraz. Ej, to jest twój wyścig, ten co ty grałeś.
Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Już jestem obok was. Dzień dobry.
No dzień dobry. Ta tetetka kuźwa tutaj jest.
Jak ja widzę, jak tego spychasz, to aż mnie ciarki biorą, żeby nie jechać obok ciebie tylko, nie?
Co to trzeba? O kurde, abym wypadł.
Dobra, jestem trzeci, to jest git.
Jeśli jak będzie końcówka wyścigu, to mi odpuść, nie? Abym był to w top 3.
Tak, żebyś był trzeci i dostał te. Dobra, jadę, jestem drugi.
Ale za to synek. Mam szybsze auto. Dobra, wypadłem.
Ja?
Mogę powtórzyć?
Nie, nie da się powtórzyć. No jak skończysz wyścig, to wtedy się da powtórzyć.
Kurde. To weź zwolnij, bo chłopie jestem szósty.
No ale ja ich nie zahamuję, bo wiesz, ich się nie da zahamować.
No ale ty się zatrzymaj po prostu.
Oni zaraz...
Abym ja był ten, piąty. Ja wtedy jego wyprzedzę, zatrzymaj się.
No to może kogoś przepchać.
Teraz dawaj, bo ja już jestem w końcu, musisz się zatrzymać teraz. No. Dawaj.
No.
Dobra, ja już jadę. Dobrze. No kuźwa.
Kogoś próbowałem zepchać.
No mnie.
<laughs> Dawaj, Oli, dawaj, dasz radę.
Tetetka tutaj jest. Dawaj, ja na tetetku idę w łeb łeb.
Jesteś czwarty. Musisz być trzeci. Nitra używaj, dużo nitra.
Nie. Tetetka mnie spychała. To jest trawnik.
Dużo nitra, Oli. Jesteś trzeci, jesteś trzeci, dawaj.
To jest trawnik.
Dobrze.
Skręciłem sąsiadowi.
Jest! Wygrałeś, jestem ósmy, ale to nic.
Co jest?
Wygrałeś.
No dobra, no. Nice, dobry, kurde, jestem najlepszy, brawo.
Jesteś trzeci,
Uff. Dusza towarzysza.
masz jakieś punkty chociaż.
No, mam dużo hajsu teraz. 13 tysięcy.
No ja też dostałem 13.
Ja chcę być popularny, aby mieć driftowóz.
Zaraz będę miał pierwszą ikonę.
Gdzie to zamontować?
A ja też w sumie jakieś punkty dostałem.
Gdzie to zamontować teraz?
Ej, ja mogłem być pierwszy, to i tak byś dostał części, wiesz? I byś dostał lepsze.
Gdzie to zamontować?
Dajesz options, nie?
No. Gdzieś mi przerzuciło.
No poczekaj, bo mnie przerzuca.
No. A katalog?
O, dopiero już... Nie, nie, bo nie nakliknąłem przez przypadek. Dobra, no, mnie już przerzuciło.
Pojazdy. Tak, pojazdy, osiągi.
Pojazdy, osiągi i wchodzisz sobie.
No i sobie tu wybieram. Dobra, już sobie wybieram. O, tu dobre części. Zawieszenie, kurde.
Kurde, czy ja ci mogę... Affix.
To jakie to w ogóle są auta te darmowe? Ale dalej nie wiem.
No właśnie jest mało.
A w Goldzie jest więcej?
No, w Goldzie masz tego. AMG, GTR-a.
Teraz chodźmy na... Co to jest pomarańczowe?
Kurde, ja żadnych lepszych części nie mam już.
Idziemy na próbę offroad.
Ale na offroada?
No.
Ja mam Forda na offroada. Tego z zestawu. Mamy Forda i jakiś samolot. To weźmy zaproś do tego offroadu.
No.
Ale offroad nie jest ciężki.
Param.
Pyk, pyk.
Ja Warzone instalowałem, bo ja tego aż tak nie lubię.
Pyk, pyk, pyk.
<laughs> Pyk.
Hey there.
Dobra, offroad.
I'm Wade Parker.
O kurde, dobra, przewijam.
Maybe you've heard of me.
Usiwka to widzieliście. Chyba Siwek też przewinął.
To co?
Ja teraz sam jadę.
No tak, bo na offroadzie jeszcze nie masz chyba odblokowanych tych, że razem wspólnie, wiesz?
O, ale chłopie, śmigam. To poczekaj. 900 metrów. A nie, bo to jest... Ale cisnę ostro, cisnę ostro.
To ja może jakiś wyścig nam znajdę fajny.
Nie, ja już... No to znajdź. Jestem daleko, mam minus 14 sekund do niego. 14 sekund do niego, do tego typa. Dobra, tu. To Ford jest spoko ten. To jest Raptor.
Tu jest drift, o, street race tu może.
O kurde.
Jaką ty masz moc pojazdu?
Mało. Zaraz zobaczę.
Musi mieć minimum 120, powyżej, fajnie by było.
Będę miał chyba.
Opuściłeś ekipę, dlaczego?
Nie no, samo mi chyba opuściło. Bo ja teraz jadę ten wyścig. I nie wiem. Kurde, jak ja już chcę na go karty. 40 sekund od niego mam przewagi.
Oj, zobaczysz, jak pan sobie jeździ.
O, teraz wyskoczę. Ziu. Nie wybiło. O kurde. Nie dam rady. Ale dalej śmigam.
A wiesz, jak chcesz, ja możesz fajnie zarobić sobie 60 tysięcy na tym.
A ja zaraz kupię tego Mercedesa.
Ile on kosztuje?
70 koł.
No to masz wyścig Harley'ów 10-minutowy i zarabiasz tam 60 tysięcy, prawie 100 koła. To ja bym go zrobił, wiesz? I byś miał już jakąś kasę. Byś sobie coś kupił.
Mam minutę przewagi nad nim. Jeszcze
Co? Jak myślisz?
Not bad.
No, nie wiem.
You and me, we got some things to discuss about your Come on, face
Ile jest tam kajsu? 9 kafli? Ja chcę być popularny, aby mieć driftowóz.
600 tysięcy.
A ja go wtedy za darmo dostaję?
Tak, za darmo. Nie, musisz kupić.
Za ile?
No ja kupiłem Skyline'a za te CC, niebieskie żetony.
Weź dołącz.
Do czego mam dołączyć?
Do mojej ekipy.
No to a jak...
Zaprosiłeś?
Jak to? Jak nazbierać te CC?
No za wyścigi je dostajesz i jak level zdobywasz, wiesz? Mówię, a nie, bo ty nie masz Harley'ów, to z tobą jest... A może? Poczekaj. Ty już skończyłeś ten terenowy?
Tak, właśnie teraz.
Czekaj, nic nie rób.
A mam koszulkę z tego, to jest to? Harley Davidson? To jest ten motor, tak?
Ta, no.
To jest spoko. To wiem, co to jest. I co, i się ścigamy Harley'ami?
To poczekaj, ja zaraz zobaczę, czy... Tak, Harley'ami. I za pierwsze 3 miejsca masz 60 tysięcy i jakieś tam ulepszenia.
Well, look who
Zobaczymy, czy cię mogę zaprosić.
Czekaj chwilę, a ile mam na Mustangu w ogóle? Poczekaj.
Ale tu dostajesz darmowego Harley'a, wiesz?
A i dzisiaj robię streama z Kaszapa. Bo dzisiaj też gram Kaszapa. Ty jaki Rayleigh...
Której?
To jest chyba 19 jest start i do 22 będzie turniej. No i co? Odbierz swój pojazd typu Rayleigh. Co to jest? Które? O, to fajne.
O kurde, zacząłem ten.
A to piszę wtedy za darmo, tak? No to skończ. A ile? O, teraz muszę gdzieś jechać.
To 10 minut będzie odcinka beze mnie.
How'd you like to earn a little cash just driving around?
Dlaczego?
Bo robię Harley'a, przez przypadek zacząłem.
This magazine asked us to take some photos.
No to wyjdź z gry i wejdź.
You can see what they want in your photo album. It's not mandatory, but the way you
Tak?
No.
roll looks like easy money.
Dobrze.
Bo też chciałem tego Harley'a. A jak odblokować te żółte też wyścigi mam tylko? A jak zobaczyć, czy się ma?
No bo no musisz level.
Jak zobaczyć, czy się ma zrobione?
Level musisz.
Jest takie na zielono, tak? Jak na nie najadę?
Tak.
Tak, na zielono. To kwatera offroadu. Okej. Potem jeszcze Fortnite'cika można pograć, nie?
O której masz te kaszapy?
19.
A, to luz.
A jak zmienić pojazd? Którym? Nie chcę tego gówna.
Options.
Ale zmienić, że na przykład chcę teraz wybrać, nie wiem, motorówkę albo samolot.
Prawa gałka naciśnij.
I auto. No jak to? No nie chcę tym jechać, tym Rayleigh.
Musisz
Cross, tym.
trzymać. Musisz trzymać.
O, pojazdy ja sobie. I inne wezmę.
O, Raptor i Pilatus. A to jest ten samolot. Mustang. GT. Jaki jest poziom? To jest tak poziom wyczynowy, tak? O to chodzi?
Ta, no i co tam masz?
120.
Tylko?
Mhm. No
To chyba nic nie ulepszałeś, nie?
paru lepszym to co dostałem.
No dobra. Już dzisiaj dołączam.
Teraz samolot zrobić?
Rób tam samolot, bo samolot szybko zrobisz. I ja już dołączam, możemy jakiś wyścig pyknąć.
Dobra. A zaraz coś zagram pewnie Forta, nie? To nagramy ten odcinek. Dwa odcinka albo trzy. I Fortnite, nie?
No.
Ja muszę trenować do kaszapa.
Wyłączyłem.
No teraz samolotem startuję. Chłopie, co za
Patrz, sobie auto. Mówisz, że nie mam Lambo kupywać, żeby nie było tak za srogo?
No, żebym miał jakieś szanse też. Albo po prostu poczekaj.
Co mam kupić?
Now try a roll.
Bo to z tego filmu.
Koenigsegga?
Sam teraz zrobić.
To roll, level out your flight, then pick left or right.
A.
Move
No to ci
Beczka.
the stick in the direction you choose
napisałem.
To jest łatwe.
until you've done a full roll.
Zrobiłem.
Może jakiegoś Merola sobie kupię.
A to mam cały obkręt, tak? O, tak. Ile takich robić? A dwie. Okej.
Time to air drift. Just hold your right or left rudder pedal down for long enough and you'll get the hang of it.
Co to jest jakiś ślizg?
Nisko musisz po prostu lecieć.
Nie, po prostu L1 trzeba nacisnąć.
Knife flight can be tricky. Orient your plane with one wing pointing straight down and you've got it.
Aha, to to. No Boże. Pam, param, pam, pam, param, pam, pam.
O, to dobry, kurde.
Try a loop. Just pull the stick back until you've gone a full 360 degrees.
Terbeczunia. Pętla. Ciągnij, synu, ciągnij.
A jakie ty auto kupujesz, Merola?
Cela. No co jest? Czemu nie zaliczyło tej pętli? No, o, była.
Now, low altitude. Take a
Przecież
Leci tak
wild
ty nie masz hajsu na
nisko.
guess what that one means.
to. To ile ty masz hajsu?
Best be careful not to
70 tysięcy.
Zostawia cela.
brush more than the treetops or you'll get a crash course in
No tego drugiego.
On.
landing the wrong way.
Tam jest też taki coupé chyba. Nie, nie wiem jaki on jest.
Taki niebieski?
Czarny. Taki SUV jakby. Taki rodzinny.
A to GLC jest, a nie CLA.
Co ten chłop tu robi? Ej, powiedz w odcinek się jak nagrywamy. No właśnie.
That was awesome.
A już opuścił.
Great flying. Okay, you need to meet my partner in crime,
Świetnie latasz, kurde.
DLC.
Emmett, at the barn, and then we can really get you rolling.
Siwek jedyny mnie nie docenia. Isiu. Ale będę zaraz popularny. No jak będę popularny, to i tak chyba będę mógł już kupić.
Ale wiesz, że dzisiaj CLA nie opłaca w ogóle kupić.
Ile on ma mocy?
107.
To mało.
No, sobie jakieś też auto kupił.
To jest Guigi? Nie wiem, jak to jest alfa. Nie.
No, tak Guigi, coś takiego, no, to prawda.
No. No, tak. Ja zobaczymy, ile już odcinek w ogóle trwa.
I'm Emmett. And you must be the new talent
Ej, dodali
15 minut.
Sophia was talking about.
nowego tego.
No to zaraz skończymy.
Volkswagena, albo on był już, nie wiem, nie pamiętam.
Wiem, który. To taki słów jakby.
Albo Shelby sobie, o, Mustanga.
Ja piszę do Ubisoftu, aby dodali Passata.
Macie dodać Passata. Ja sobie sprawdzam. Ja sobie patrzę tego.
Dodać Passata, już!
Shelby GT Mustanga. Takiego ładnego.
Mamy 70, dąż do mnie do ekipy.
Jak i zrobię go na Jochnawicka. Poczekaj, bo sprawdzam sobie tego Mustanga.
No dawaj. Ja mam chłopie GT Fastback? Nie, jak to się czyta? Fastback, nie wiem.
Fastback.
Fastback, o. Jestem zaspany. Przed chwilą wstałem.
Najsłabszego Mustanga. Masz najsłabszego Mustanga. Ale dobra.
Czy najsłabszą BMK? No właśnie.
Nie, nie mam najsłabszej BMki.
O, odblokowałem chyba nowe wyścigi.
A,
Guess what?
20 nowych aktywności.
There's an easy way for us to add followers. All you've got to do is cool stuff like flying under bridges, drifting, or taking big
dobra, już ciebie dołączam.
Dobra, to już na następnym odcinku, nie?
jumps. The more stuff you chain, the more followers we get.
I co znikło? Chyba jeszcze muszę zrobić ten.
Zaprosiłem cię.
A nie wiem, jak to się dołącza. Dobra, to dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Do następnego. Siema! Bo już skończyli.